25 czerwca wróciłem do rodzinnej wiaźmy. Jechałem pociągiem. Zarobionych pieniędzy starczyło na powrotny bilet i nowy plecak. Bardzo mnie zdziwił widok rosyjskiego samochodu. Pomyślałem, skąd on się wziął? W Warszawie. Wtedy uświadomiłem sobie: jestem w domu. Jakie wrażenia? Powiedzmy, że to była pouczająca przygoda. Lubię poznawać ludzi. Lubię nowinki. Pierwszy zagraniczny wyjazd zasadniczo nie wpłynął na mój światopogląd. Chociaż był taki moment, że chciałem zostać w Polsce. Dlaczego nie? Po powrocie do Rosji zrozumiałem, że tutaj mam jednak większe możliwości. Zmienił się mój stosunek do Europy. Przed wyjazdem myślałem, że Europa to jakby przedłużenie Moskwy. A Moskwa, wiadomo, zwariowane miasto. Pieniądze, wszechobecne pieniądze. Okazało się, że to Warszawa jest częścią Europy. Ceny oczywiście są wyższe, ale ludzie dobrzy. Nie powiem, że lepsi niż w Rosji, ale dobrzy, otwarci. Zawsze chciałam zwiedzić Polskę, Warszawę. Po raz pierwszy jadę za granicę. Co będziesz tam robić? Zwiedzać. Pierwszy od trzech lat urlop postanowiłem spędzić gdzieś dalej. Pieniędzy wystarczy tylko do Polski. Podobno Polacy nie lubią Rosjan. Wiem. Pochodzić, popatrzeć, coś kupić. Dobrze, że można tak bez wiz. Bierzesz bilet, dokumenty i jedziesz. W tym roku zaplanowałem małżeństwo. Co to znaczy? Zgodnie z planem. Wszystko planuję. Życie masz rozplanowane? Tak. Chyba bredzisz. Jak można zaplanować swoje życie? Postuj 10-15 minut. To, czy to autobus do Warszawy? 5 czerwca. Do Białorusi dotarłem stopem. Nie odważyłem się przekraczać granicy samodzielnie z moim podejrzanym voucherem. Pierwszy raz nie wiedziałbym, jak się zachować. Dlatego kupiłem bilet na autobus do Warszawy. Poznałem współtowarzyszy podróży. Andrii, jak ja, prawie bez pieniędzy, próbuje dotrzeć do Warszawy. Jedzie aż z Syktywkaru na Uralu. Kiedy wyruszał, u nich padał śnieg. Aleksiej jest z Riazania. pracuje w telewizji, turysta. Nie wydaje się interesujący. Obok niego siedziała władza z Moskwy. Skąd pan jedzie? Związania pod Moskwą. Papierosy, wódkę? Nie. Z I co pan Zobaczcie, co wiozę. Żadnej kontrabandy. To wasze wieści? A Do Zobaczcie. Dokąd pani jedzie? Do Warszawy. Cel podróży? W odwiedziny do krewnych. Niedawno otrzymałam paszport. Dziękuję. Pieniądze są? Na jak długo? そう。 Przepraszam, czy mogę spytać? Przepraszam, Stare Miasto. Przepraszam, dzień dobry. Jestem Rosjaninem. Chciałbym się dowiedzieć... Którędy na Stare Miasto? nie rozumiem. Jak dojść na Stare Miasto? Praga, a stare miasto to jest Zawisło. Słuchaj, to walczysz. Ja e, armii polskiej razem z ruskimi wojskiem. Nie rozumiem. Wojna. Wojna. No, armia nasza. wasza armia. Wojewali. Ja służył. Z nami? No, Walczyliście z naszymi. A tak. ile kilometr? Jeden kilometr. W lewo. Pomnik wdzięczności armii radzieckiej. Radzieckiej. I w lewo. Mhm. No, bo... bardzo. Dziękuję. Dziękuję. Dziwne, że nie można wymienić w Banku Rosyjskich pieniędzy. Co powinno być napisane? Czego my szukamy, jeżeli nie dowiedziałeś się, jak to się dokładnie pisze? Powtarzałem ci trzy razy: Kantor. Kantor? Tak. Popytajmy oboje. Szybciej znajdziemy. Pytaj. Już mi się odechciało. O proszę, kantor. Wspaniale. Nawet dolara narysowali. Czy to dużo? Tak. Ile Polacy zarabiają? Nie wiem. Lepiej schowaj pieniądze do kieszeni. Szukamy pociągu do Otwocka. Dzień dobry, pomóżcie. Miasto. Podpowiedz. Otwock. Wschodni, na wschodni dworzec. A gdzie jest wschodni? jesteśmy piechotą. Gdzie, gdzie jest? Ulica Tam będzie wschodni dworzec. сходний дворец, это, это, это стейшн, да? Да, да, да. До самого Зинку и